Dobry wieczór, witam na moim kanale i zapraszam na czytanie Co w pracy w najbliższym czasie. Czytanie dla barana. Co w pracy w najbliższym czasie? Baran. Musiałam coś sprawdzić, drogie barany, bo wygląda na to, że obecnie jakby wasza podróż w pracy, jakaś podróż została zablokowana, jakieś działania są zablokowane, jakieś wyjście zostało zablokowane, jakieś takie spiętrzone przeciwności są u was w tym momencie w pracy. Jakby wy wychodzicie z takiego założenia, że jesteście gotowi do podjęcia pracy, jesteście gotowi do pełnego zaangażowania, ale coś zostało zablokowane. Jest, nie wiem, jest w waszej pracy coś, co chcieliście realizować, coś, co miało się wydarzyć, ale ono się nie dzieje. Albo jakaś energia jest przyblokowana, jest jakby odwrócony ten cały cykl, który powinien był się wydarzyć. W tym momencie nie możecie oczekiwać, drogie barany, że coś pójdzie zgodnie z waszymi założeniami. W tym momencie to nie będzie możliwe. Martwi mnie bardziej wasza przyszłość, dlatego że w waszej pracy będziecie na pewno poczuwali jakiś cios, jakiś zbierzecie cios, coś was zrani. Mam takie odczucie, że być może to, na co liczyliście w pracy, w tym momencie nie będzie mogło się zrealizować. To nie jest, ta energia wasza w pracy jest absolutnie przyblokowana.
To, co miało się wydarzyć, się nie wydarzy w pracy. Ja też takie mam poczucie, że może być w waszym otoczeniu coś, co jakby być może to wynika z tego, że możecie zostać zranieni przez kogoś z zewnątrz, jakimiś argumentami, emocjonalnie po prostu. To wpłynie na wasz intelekt, na sposób postrzegania. To może być sytuacja z zewnątrz, która was przyblokuje trochę w pracy. Być może to będzie taki wpływ tego, że usłyszycie jakieś wiadomości, być może usłyszycie jakieś plotki, które sprawią, że nie będziecie mogli robić tego, co chcieliście. Także bądźcie ostrożni w pracy, bo mam wrażenie, że tutaj w waszej pracy jest jakieś zamieszanie. Albo odwróciła wam się sytuacja w pracy, albo mieliście wyjechać na delegację, załóżmy, albo mieliście rozpocząć jakiś nowy projekt, który w tym momencie nie wypala. Wy mieliście ku temu jakby takie olbrzymie nadzieje, że to wyjdzie. Natomiast jakby w tym momencie to jest przyblokowane, a najgorsze jest to, że to jest takie poczucie plotek, które wokół was się mogą zadziać, które jakby dołożą do tej całej sytuacji, że będziecie mieli takie wrażenie, że polegliście, nie spełniliście się zawodowo w tym zakresie, że no po prostu dotknie to was na jakimś takim poziomie intelektualnym. To jest, będziecie się czuli po prostu przez jakąś sytuację zranieni. Ale to też jest dla was jakaś lekcja na przyszłość. Być może to doświadczenie ma was czegoś nauczyć. Być może to doświadczenie ma wpłynąć na to, co się będzie w waszym życiu działo. Być może to jest jakaś lekcja, z której macie wyciągnąć wnioski. Rada jest taka, żebyście robili swoje. Żebyście po prostu spokojnie podchodzili do tego tematu i przyjęli to, nie aferując się zbytnio. Bo być może, wiecie, czasami jest tak, że niektóre wydarzenia, które być może stają się dla nas bolesne, one z jakiegoś powodu się dzieją i być może czasami to, że coś przegramy, wcale nie oznacza przegranej. Wręcz przeciwnie, może oznaczać wygraną. I rada jest na pewno taka jednoznaczna, żebyście po prostu podchodzili do tego jakby w spokojny sposób, taki systematyczny, może trochę takiego rozumowania dziecięcego, młodzieżowego, gdzie macie wrażenie, że coś lega w gruzach, natomiast tą nadzieję powinniście cały czas mieć, że niektóre rzeczy dzieją się nie bez powodu. To też mam wrażenie, że to jest jakaś może nowa oferta pracy.
W waszej radzie jest, jeżeli tu was wszystko rani i jeżeli coś nie idzie po waszej myśli, to ci, którzy odczują taką potrzebę, powinni szukać nowej pracy. To też jest taka informacja, że być może ta praca, w której jesteście, nie pracuje i być może warto byłoby po prostu wyjść i szukać czegoś nowego. Nowej pracy, nowych obowiązków. Wyście mieli naprawdę olbrzymią nadzieję na to, że ta praca wypali, ale tutaj coś po prostu nie idzie, nie realizujecie się na takim poziomie, jakbyście chcieli. Tu są jeszcze jakieś plotki, jakieś niedopowiedzenia, to was generalnie dobija. I być może to jest dobry moment, żebyście szukali nowej pracy. Być może dostaniecie jakąś nową ofertę pracy, być może jakaś oferta do was spłynie po prostu. Być może lepsza finansowo, być może lepsza pod wasz takim względem waszego rozwoju. Także tu się absolutnie nie poddajcie, jeżeli coś nie pracuje. Idźcie po nowe, jeżeli jest taka potrzeba. Zobaczmy jeszcze, jaka energia Wam będzie przyświecała w tym całym przedsięwzięciu. Generalnie powinniście podchodzić do tego, nie mówić nikomu. Jeżeli będziecie szukać nowej pracy, to zróbcie to po kryjomu, troszeczkę tak nie mówiąc nikomu nawet o tym, że macie takie plany. Zróbcie swoje cichutko, gdzieś tam po swojemu, a jak już zdobędziecie swoją pracę, możecie jakby oficjalnie wyjść z tą informacją. Natomiast ta karta mówi o tym, żebyście się nie afiszowali z jakimiś nowymi ofertami pracy czy szukaniem pracy. To jest taka motywacja dla Was, żebyście, jeżeli czujecie się niepewni w pracy, to nie mówcie nikomu o tym, że szukacie nowej pracy, że szukacie nowych możliwości. Zróbcie to po prostu, trzymajcie to dla siebie. Taka jest energia, która Wam patronuje w tej całej sytuacji. Ja myślę, że to jest dobre rozwiązanie dla Was, bo naprawdę te karty nie są dla Was jakieś korzystne. Ta praca tutaj dla Was nie pracuje tak, jak trzeba. Więc uważam, że w tym ten rozkład mówi jasno, żebyście albo dostaniecie nową ofertę, jeżeli jesteście na tym etapie, ale ja takie mam poczucie, że to też może się uwiązać z utratą pracy. Taka jest przyszłość, więc Szczerze mówiąc, jeżeli jesteście w takiej sytuacji, że tutaj już czujecie, że coś jest nie tak w pracy, to ja bym na tym etapie, no karty mówią, żebyście już na tym etapie szukali pracy, bo przyszłość jawi się w ten sposób, że zostaniecie zranieni, być może wyrzuceni z pracy, być może zwolnieni, być może właśnie wyjdą jakieś machloje. Także to jest dobry moment na szukanie pracy, drogie barany, i na zrobienie czegoś nowego. Mam nadzieję, że Wam się to uda. Jeżeli to skrycie zrobicie, to wydaje mi się, że nie będzie tutaj problemów. Dobrze, drogie barany, mam nadzieję, że ten rozkład, co u Was w pracy, trochę Wam rozjaśnił sytuację. Tymczasem ja Wam bardzo dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne filmy.